Gdy późną jesienią postrzeliłem się na polowaniu. Olaf Eikland. To ja zabiłem w 1897 roku ostatniego niedźwiedzia w tej okolicy. Zdarzyło się to w Myrfhang, w Austrii, kiedy strzelba kopnęła mnie w obojczyk i kula przecięła wilgoć poranka. Wcale nie wiedziałem, że dokonuję wielkiego czynu, który przejdzie do historii i że będzie się o mnie mówiło. Żyłem jak niedźwiedź. Umarłem jak niedźwiedź. Gdy późną jesienią postrzeliłem się na polowaniu, nie było nikogo, aby zatamować moją ranę. Do końca patrzyłem, jak krew wycieka ze mnie. Na granicy światów powitał mnie niedźwiedź i zabrał ze sobą. Dałbym głowę, że powiedział: chodź już, bracie.